Witajcie kochani, dzisiaj znowu zbieram czarny bez. Taka nieuczesana jestem, bo wchodzę tam gdzieś głęboko w krzaki. I chciałam wam tylko powiedzieć, że no, mam masę znajomych, przyjaciół, którzy zbierają i mogłabym poprosić i czasem proszę, żeby mi przysłali jakieś zioła, które nie zdążyłam zebrać i ususzyć, bo na przykład byłam gdzieś na wyjeździe daleko stąd. Ale powiem Wam, że jeżeli ja później parzę tą herbatę dla siebie, sobie lub komuś, kto do mnie przyjdzie i mówię, że mam czarny bez, herbatę. I pamiętam, jak go sama zbierałam od początku do końca. Ten zapach, suszenie, pakowanie i ta radość, że mam, że ja sama to zebrałam, że w tym słońcu, w tym pyłku, cała jestem od pyłku. To jakoś tak inaczej mi się parzy tą herbatę niż gdybym ja od kogoś ją dostała, a już w ogóle gdybym ją kupiła w sklepie, w aptece, w torebkach, to już w ogóle, to jest w ogóle coś innego już, kompletnie. Także to jest właśnie dla mnie ta energia, ta przyjemność, ta miłość, to słońce, ta radość w tym, że zbieram w tej chwili, suszę. Zobaczcie, jak to słońce, nie wiem, czy widzicie, jak błyszczy przez te gałęzie. A potem właśnie kolejna radość, że mogę to zaparzyć sobie, komuś, a jeszcze większa radość, że mogę to rozdać, właśnie komuś przekazać te ususzone kwiaty, komuś, kto no, nie miał możliwości albo nie wiedział, nie znał się, ale chciałby pić tą herbatkę zimą. Ja bardzo chętnie rozdaję wtedy i dla mnie to jest ogromna radość. Dlatego zbieram.